Trzeba tylko nagrywanie włączyć.
A z nami już pan Marcin Korpolewski, członek zarządu Polskiego Związku Koszykówki i wiceprezes Pomorskiego Okręgowego Związku Koszykówki. Panie prezesie, dwie drużyny w wielkim finale Mistrzostw Polski, mecz na styku, jak to się mówi, praktycznie do ostatniego rzutu. No można być chyba zadowolonym.
Zabrakło rzutu Oliwii Lipińskiej za trójkę celnego, żebyśmy mieli dogrywkę. Ale tak, no oczywiście mega radość. Nie spodziewaliśmy się zupełnie tego, że tutaj oba nasze zespoły zagrają w finale. Dużo się mówiło o ekipie z Poznania, że jest faworytem. Bardzo wysoko oceniany był zespół lidera z Farzęston. Niestety kontuzje pokrzyżowały plany, natomiast no, myślę, że poziom finału był tak wysoki, mecz był tak emocjonujący, był tak wiele wspaniałych akcji, że chyba Pomorze najlepsze jest tutaj, jest jedynym komentarzem.
No właśnie, mam takie wrażenie, że taka kumulacja, czyli najlepszy mecz tego turnieju w najlepszym możliwym momencie, czyli w wielkim finale.
Tak, wydaje mi się, że to był najlepszy mecz tego turnieju. Faktycznie no, miałem okazję obejrzeć wszystkie spotkania. Niebotycznie emocjonujący był mecz półfinałowy Gdyni z Poznaniem. Bardzo fajny był mecz Sportowej Politechniki z Eneą Poznań. Natomiast tutaj było wszystko, tu były emocje, tu był poziom gry szczególnie, bo to chyba najbardziej istotne. Naprawdę, nie wiem, był to jeden z lepszych młodzieżowych meczów, jaki widziałem w życiu.
No właśnie, turniej kończycie z dwoma medalami dla Pomorza, ale już za tydzień i za 2 tygodnie znów spotkamy się w hali GCS w Gdyni.
Tak, i tu, i tu mamy po dwa zespoły, więc jesteśmy gotowi w razie czego do obsadzenia rywalizacji finałowej. Bardzo byśmy tego chcieli oczywiście, ale to myślę, że to jest sfera marzeń. Zobaczymy, no ściskamy kciuki po prostu za GAK i za Trefl za chwilę w finałach U17 mężczyzn. Potem będziemy ściskać kciuki znowu za GTK i Sportową Politechnikę, bo ten duet będzie nas reprezentował w U15 kobiet. No a dzisiaj się jeszcze cieszymy dodatkowo, bo w Prudniku awans do Mistrzostw Polski U15 mężczyzn, do finałów uzyskała Akademia Koszykówki 7 Sopot i znowu GAK Gdynia, więc mamy już 12 drużyn w tym roku w rozgrywkach finałowych. No i to jest coś, co chyba nam się nigdy jeszcze nie zdarzyło.
Czyli jedyne, co nam pozostaje, to zaprosić do Gdyni na kolejne turnieje.
Ależ oczywiście, no myślę, że turniej stał na wysokim poziomie organizacyjnym. Słyszymy same superlatywy. Będziemy starali się te dwa następne turnieje zrobić jeszcze lepiej, jeszcze coś wymyślić, żeby te turnieje były atrakcyjniejsze, jeszcze fajniejszym wspomnieniem były dla dzieciaków, które w tym biorą udział.
Dzięki bardzo.
Dzięki również.